Stare flashowe gry. W dobie, kiedy internet przechodził już z raczkowania do chodzenia, naprawdę zagrywałem się w nie godzinami. No między innymi dlatego, że były darmowe i wystarczyło w Google wpisać darmowe gry online i chyba nawet była taka strona. I mieliśmy naprawdę dużo gier do wyboru. Były jeszcze takie strony jak Miniclip, Newgrounds, czy nawet, jak dobrze kojarzę, Cartoon Network miało olbrzymią bibliotekę gier flashowych, gdzie nawet można było sobie pograć w jakieś Star Warsy. Wiem, jak ja tam zacząłem Star Warsy, to się odłączyłem na tydzień od życia. Ale to ma też taką swoją drugą stronę medalu, bo wiele z tych gier miało często takie, no, drugie dno, które, no, można szczerze to powiedzieć, mogło doprowadzić nieraz do traumy, bo gierka, która wyglądała na normalną, kolorową, później okazywała się być albo jakimś horrorem, no to już wiemy, dlaczego ten kanał w ogóle powstał, <laughs> retrospekcja bardzo udana, ale no właśnie często ludzie nie wiedzieli nawet, że grają w coś, co może być straszne, tak jak my dzisiaj wiemy już, że a, ta gierka będzie miała w sobie może coś nietypowego, tak wtedy po prostu odpalało się grę i nagle ośmioletni Przemek mówi:
Co ja widzę właśnie? Co tu się dzieje?
I dzisiaj właśnie odwiedzimy jedną z takich zakazanych stron internetowych z grami, gdzie niby zwykłe przebieranki, niby zwykłe zajmowanie się zwierzakami przerodzi się w horror, więc uważajcie, ja was ostrzegam, że w tym filmie mogą pojawić się, no, nieciekawe czasami treści i mimo, że to będzie kolorowe, to będzie straszne. Od razu mówię. Czy w pokoju obok mnie słyszeli? Nienawidzę nagrywać na zwykłym ekranie, bo zawsze boję się, że albo zostanie zlikowane moje I P, albo jakieś inne rzeczy są zlikowane tutaj jak adres. Ten dźwięk powoduje moją nostalgię. To był chyba dźwięk yy, odpalającego się C D ROMu. I dosyć nietypowy sprzęt. Znaczy, w tamtych czasach tak sobie wyobrażaliśmy yy, sprzęt do wirtualnej rzeczywistości.
Right now, don't let me. This isn't gonna hurt. I know. I was just thinking.
To nie będzie bolało, ale wiem, po prostu myślałem sobie, o cholera, zapomniałem o tym, że jutro muszę oddać pracę domową.
Oh shit. I forgot about a paper that was due tomorrow. Huh?
Ha?
Well, girl, there's no turning back.
No, dziewczyno, teraz to już nie ma drogi powrotnej.
College. She was thinking about college.
College, ona myślała o college'u.
And here I thought she was dumbfounded by my...
Moment. Co? Aha, bo to są dwie osoby różne. A, grace kropka com.
Hello?
Hello, testujemy, testujemy.
Testing. Hey, you made it through!
O, udało ci się, połączyłaś się. To jest cała ta strona. Aha, dobra, my możemy wszystkie, wszystkiego tutaj używać.
Welcome to the Lazy Game site, or whatever.
Witaj w LACEYGAMES. Na stronie LACEYGAMES.
Now, Charlie, or another name.
Um, Charlie, czy jak tam miałaś na imię, cokolwiek się stanie, to po prostu pamiętaj.
Whatever happens, just remember. You were the one who wanted it, and therefore you can sue me for anything you might see or experience there.
To ty tego chciałaś i nie możesz mnie za nic pozwać. Nieważne, co tutaj zobaczysz albo czego doświadczysz, dobra?
Okay? You sign on it.
Podpisałaś się pod tym. Dobra.
And by the way, if by chance the experimental intervirtual machine is spontaneously catches on fire and immolates you, well, that was out in your contract.
I tak a propos, jeżeli w jakikolwiek sposób ten interwirtualny sprzęt sprawi, że się zapali albo zostaniesz uwięziona w grze na zawsze, no to trudno. To, to wszystko było w kontrakcie, tak?
All your choice.
Twój wybór. I tak, Lacey, Lacey, Lacey.
Right, so lazy, lazy, lazy.
Dlaczego są tylko dwie gry zapisane tutaj, a ja widzę tylko jedną grę?
Mm, wait, why are the only two games saved here? Where did the, all the other ones go?
Gdzie jest ta druga gra?
Oh well, maybe connecting someone's Directly into the digital world may lead some things like
A. Myślę, że jednak połączenie czyjegoś umysłu bezpośrednio do gry, do strony internetowej może sprawić, że mogą pojawić się pewne problemy techniczne.
as long as it doesn't mess your brain. <laughs>
No, przynajmniej postarajmy się nie zepsuć twojego mózgu. No zobaczymy.
Hey, why don't you start exploring then?
A może zacznijmy od małej eksploracji?
You wanted to find answers, right?
Chciałaś odpowiedzi, tak? Ale powiem wam szczerze tak, ta gra wygląda jak jedna z tych flashowych gierek, z flashowych stron całych. Można było wtedy powiedzieć, że one dzieliły się na różne kategorie. I to jest ten vibe tych stron z różnymi grami przebierankowymi. Dobra, to zacznijmy od szybkiej eksploracji. Eee, dzięki mojej superanckiej maszynie wyższej technologii, Lacey Games jest dosłownie przed tobą i dookoła ciebie.
Well, now, thanks to my cool-ass high-tech machine, lacy games dot com is right here in front of you and all around you.
No to mi się akurat nie podoba, że jest dookoła mnie. Sparaliżował cię strach?
Paralyzed by fear? Why, let me help you, girl.
Chodź ci tutaj pomogę.
Why don't we open up Lacey's wardrobe first?
Może otworzymy najpierw e...
You remember that one, right?
Lacey's Wardrobe, czyli szafa Lacey.
It's time to play some Flash games!
Czas zagrać sobie w jakieś flashowe gierki. Myślałem, że mam bad pixela, to oplułem ekran. <laughs> Dobra, zobaczmy w ogóle co jeszcze na stronie, zanim zaczniemy. Entertaining Girls Science dwa tysiące cztery, Fun Space. A możemy wysłać fanarty, ale to nie wiem, czy to jest prawdziwy... Prawdziwy mail. L- kolacja Lacey. Czyli to takie miało właśnie jak gry dla najmłodszych, mi się wydaje. Tak miało to wyglądać. O. To może faktycznie zacznijmy od tej Lacey Wardrobe. E, Lacey ma dzisiaj bardzo zajęty dzień. Rano będzie musiała iść na piknik do parku, a późnym popołudniem będzie szła na zakupy. I na sam koniec będzie miała randkę z tym najsłodszym facetem. Fiu! Jest tylko jeden problem. Nie ma pojęcia, co ubrać. Czy możemy pomóc Lacey, żeby... Eee... Aha, mamy jej po prostu pomóc się ubrać w fajny outfit i tyle. Czyli to zwykła przebieranka. Aha. Czyli nic, nic nadzwyczajnego. Po prostu przeklikamy sobie. Myślałem, że coś tam jest na zewnątrz, ale wygląda na to, że nie. Ja to wszystko klikam losowo. Proszę nie oceniać mojego gustu. Ja w te przebierankowe gry nigdy nie grałem. Okej, jesteśmy w parku. Czy wy widzicie to samo, co ja, jeszcze z, tą, z tym dźwiękiem, który jest w tle? To jest naprawdę nieciekawe, ale Lacey ma dzisiaj bardzo zajęty dzień, pamiętajmy o tym. To jest jeden z tych zajętych dni. Iść rano do parku, iść na zakupy, no i iść na randkę. Chciałbym mieć tak zajęte dni. <laughs> Coś tam było, kocham cię, ale nie wiem dokładnie co. Nie wiem, czy to Lacey była napisana, czy co? Aha, nie możemy być... O, ktoś dzwoni już. I patrzę, gdzie to jest w ogóle, nie? Bo ja nie widzę, gdzie to dzwoni. Lacey? Czy widziałaś moje znaczki pocztowe?
Dzisiejszej nocy. Do zobaczenia. O... E... Grace, coś tam się gierka. On tam jest. E, czyli musimy raczej stąd szybko wyjść, tak mi się wydaje. E, może te okulary sprawią, że będziemy mieli właśnie funkcję incognito z okularami. E, gdzie jest... Okej, więc teoretycznie co? Udało nam się uciec przed nim? Pomocy. A może ona jest... On mnie zabije. Dobra, widzę, że zaczynamy z grubej rury już na start. Dostaliśmy prezent przed drzwiami i nie mogę przejść dalej bez otwarcia go. I tym prezentem będzie? Nie zobaczyliśmy. I chyba dobrze. Dzwoni ktoś znowu. Lacey? Jestem już. Połowy nie rozumiem. Otwórz drzwi. Ale przed chwilą otworzyła. Eee, ale to nie każ mi wychodzić na zewnątrz. No i teraz jest pytanie, czy po prostu zamykamy? Zamykamy to, czy po prostu wychodzimy? Coś ty zrobił. Dobra, to było przewalone. I tak pewnie tego nie zobaczycie, no bo raczej nam YouTube na to nie pozwoliłby. Aha, dostaliśmy achievement pewnie. Dziwna morda. Została zupgrade'owana do jeszcze dziwniejszej mordy. A Grace, jakbyś tak nam powiedziała, czy to jest normalne? Zjadłem jej szczątki?
Charming, isn't it? Some kids still see guy's face in their dreams.
Czarująca gra, nie? Niektóre dzieciaki do dzisiaj widzą twarz tego faceta w snach. Możesz podziękować Rokio za to.
You can thank Rocco. Seriously, what's her damage?
Jaki ona ma damage? Czekaj, to jest, to jest slang.
It's as if traumatizing little kids was her hobby or something.
<laughs> Traumatyzowanie małych dzieci było jej hobby. Albo czymś w tym rodzaju. Do dzisiaj są jeszcze jakieś yy, pozwy od rodziców.
Some parent lawsuits are still going on to this day. I guess only Lacey's pet shop So there's that.
Myślę, że pokazał nam się, właśnie nowa gierka nam się pokazała.
Ex- Anyway.
Więc zaczynamy z kolejną gierką, na to wychodzi. A to jeszcze About Us. A, czyli tutaj mamy Rokio, mam nadzieję, że dobrze to czytam, Jani po prawej i Grace Asop po lewej. Razem robimy Janiosa, Janios, Janiasogames. <laughs> Jak ja to powiedziałem. Spotkajcie się z całym gangiem. Macy, Lacey i Jay. <laughs> Myślę, że będzie kolejny. I...
Co to jest? dwadzieścia razy na psie. Chyba sobie coś zaspoilerowałem właśnie. Tak mi się wydaje. Dobra. Lacey ma jeden z najbardziej popularnych e, sklepów zoologicznych w mieście. Ludzie przychodzą do niej e, zewsząd, żeby z, e, kupić perfekcyjnego, futrzastego kompana. Instrukcję. Musimy słuchać tego, jakich... E, jest, to jest, to jest klikalna gierka, więc co my tutaj będziemy mówili? No, słuchaj, chciałabym mieć zwierzaczka, e, który będzie mógł nosić moje e, ręcznie tkane szaliczki, albo żeby... Właśnie, albo źle to przetłumaczyłem, albo ona chce zrobić szalik ze swojego zwierzaka. Czy możemy powołać się na jakąś klauzulę sumienia i nie sprzedawać tej fretki? Dzięki. Dobra, na razie jednak Freta tutaj leci. I dajemy Frecie, no to nie wiem, czy Freta jeszcze potrzebuje dodatkowego ubrania tutaj. E, następny. Oho. Umyty, a mieliśmy tylko futrzaki sprzedawać, a on nie wygląda, jakby był futrzakiem, ale jest bardzo dobra, przepraszam, to jest elegancki smok. Sprzedaliśmy właśnie eleganckiego małego smoka. Eee, Playful Pup. W ogóle w tych gierkach właśnie było często tak, że przypadkiem jak damy nożyczki w ten sposób, to mogą się stać dziwne rzeczy, ale widzę, że nie w tym przypadku i domyślam się, że, że to mogłoby być właśnie, właśnie to, że klikniemy parę razy na psa i coś się wydarzy, ale zobaczmy na razie, jak wygląda ta gra w stu procentach normalnie. Dalej. Eee, czy mamy zwierzaka z jakimś vibe'em morskim? Słuchaj, to nie jest vibe morski na pewno, bo się nie trzyma rybek w takich małych akwariach. To co najwyżej może być vibe szprotki. Ale lecimy dalej. Ale powiem wam tak, naprawdę to jest dobrze odwzorowane, nie? Bo ja do, jak ja... Może wspomnienia z tamtych czasów, mówiłem, że w takie gry nie grałem, ale wspomnienia z tamtych czasów właśnie przypominają mi o, o takiej właśnie podobnej kresce, nie? Że jednak wtedy mieliśmy mniejsze ekrany i wiecie, rysowanie czasami postaci w Paincie, czy w tym Adobe Flashu, to powodowało, że no nie było za dużo miejsca, żeby zrobić sobie bardzo skomplikowaną postać. Dobra, wysuszymy tego węża. Hej, zadowolony wąż, elegancki wąż! <laughs> Myślę, że się muzyka skończyła i coś się stało. No, potrzebujemy jakiegoś partnera do wspólnej nauki. No teraz pytanie, czy to jest Tink, czy to jest mózg? Dobra. Szczurowaty idzie tam. Ej, mamy sześć na sześć.
Mm, well, that was pretty normal.
A, więc to było całkiem normalne, nieprawdaż?
You know, Ryoki had this habit of hiding some real disturbing secret endings in his little game.
Wiesz, Rokielo czasami miała taki zwyczaj chowania bardzo dziwnych rzeczy w środku tych gier.
I Guess so the terror comes should be my surprise?
Więc myślę, że terror zaskakiwał z zaskoczenia. I tak właśnie było, nie?
Right. Get that brain working.
Tak było, ja to kojarzę, były takie gry, grało się w grę i nagle pyk, wywala wam na ekran jakiś jumpscare i pamiętasz go przez kolejny tydzień.
You shift name to Red Grandpa.
Wiecie co, wtedy troszkę łatwiej się wierzyło w te różne teorie dotyczące e, jakichś e, no, dziwnych historii związanych z tymi grami albo postaciami. Dzisiaj to można łatwo zweryfikować, chociaż i tak niektórzy dalej traktują Momo jako prawdziwą istotę. Ale no wtedy było troszkę inaczej, no bo internet był w jednym miejscu, że tak powiem, bo dzisiaj w jednym miejscu możecie porozmawiać z różnymi ludźmi, a wtedy był bardziej podzielony na fora, gdzie wszyscy się nakręcali wzajemnie, nie? No takie, każde forum to było jak forum wędkarskie, bez obrazy dla wędkarzy, to tylko przykład.
What? No, I don't know how. I forgot. It's been years since
A, nie pamiętam, w jaki sposób się to odpalało. Dobra, ale myślę, że mamy już odpowiedź na to pytanie.
I guess. Look around. I already enough.
Rozejrzyjmy się. Pytanie, czy w tego psa mamy kliknąć? Nie, chyba nie w tego psa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewięć, na dwa. <laughs> Pies miał właśnie taką minę dziwną, jakbyśmy właśnie powiedzieli mu, że idziemy na spacerek do parku, a się obudził u weterynarza. I co teraz? Aha, zmieni, zmieniły nam się postacie. Jak dobrze zauważyłaś, jestem gwiazdą popu. Najlepsza z najlepszych, więc e, nie każ mi czekać. Chcę purpurowego kota. Eee... A, pur... A ja pierdzielę, będziemy farbować zwierzaki? Serio? A możemy ją przefarbować zamiast tego zwierzaka. Aha. Jestem ciekaw jednej rzeczy. Tutaj coś się zmieniło? Właśnie to mi się nie podoba, nie ten... Jakby coś tu było ukryte. Tu jest deskorolka. Tu nic na razie nie ma w tych fanartach, ale o nas na sto procent tutaj dalej to będzie, nie? Czyli dwadzieścia razy na psa to jest jedyna informacja, którą na razie mamy. I lecimy. Tutaj jeszcze jakiegoś pieska... No po prostu przeklikujemy. No ten pies... Pies, to jest, był ciekawy pies. <laughs> Francuski chomik z długą szyją. Jeszcze dłuższa szyja? Myślę, że ta szyja jest wystarczająco długa już. To jest dziwnie. Chcę żółwia, ale żebym miał uśmiech. E, czy my mu zabraliśmy paznokcia, żeby miał żółw uśmiech? Ja pierdzielę, on wygląda gorzej niż żółwie z tego królika gra kiedyś. Aha. Czemu wszyscy coraz smutniejsi są? Chcę królika, ale bez... Musimy?
Te gry robią się coraz dziwniejsze. Dobra. Myślę, że Lacey... Ojej, wrócił ten pies. Szkielet kota. Nie przejdziesz. To jest najgorszy dzień. Goniłem kota. Znaczy ptaka. I ukradł mi skórę. Zostałem skrzywdzony, więc skrzywdzę innych. Czyli do domu nie wejdziemy, rozumiem. Nie wejdę, bo kot blokuje drogę. Eee, kruk zabrał jego skórę. Więc my ją zabieramy. Grace to nawet nic nie zauważyła jeszcze. Dobra, oddaj. To bardzo miłe z twojej strony. Możesz przejść dalej. Dobra, to wracamy. Myślę, że teraz możemy wejść. Eee... Jak gdyby nigdy nic. Idziemy w prawo. Zegar. Dziadka, obraz. Aż czkawki dostałem. Co to w ogóle było? To jest Lacey! Jeszcze ma klucz. Znalazłem klucz w takim edgy momencie. Więc idziemy. Spokojnie, to tylko mi noga strzeliła. Możemy iść na górę albo w lewo. Dobra, zacznijmy w lewo, co jest? Eee. Eee. Łazienka. Zawsze jest. Przepełniona krwią w horrorach. Ale to jest lemoniada. Nawet jej spróbowałem. <laughs> Ja pierdzielę. W lustrze. Oho, przygotujmy się na coś. Jestem Lacey. Da się stąd wyjść?
Lubisz grać w swój komputer? To wygląda, jakby ktoś używał jakichś filtrów z Instagrama i chciał być edgy straszny. Okej, dobra. No to tutaj mamy edge'ometr wywalony poza skalę. A... Dobra, wyszliśmy, bo coś się mogło w każdej chwili wydarzyć teraz. Co tam jest pod spodem? Co to jest? Co to za jamnik gigantyczny? Cofaj się od tego jamniora. Okej. I pytanie, czy teraz mamy prawdziwe nagranie? Myślałem o tym, żeby dostać teraz kota. Tak, małego kotka. Naprawdę chciałem kota. Czyli z psem musiała być jakaś historia. Moglibyśmy razem jeść lody? No to nie jest chyba też odpowiednik pokarm dla kotka. Mogłabym jeść teraz, ponieważ jestem bardzo głodna. To już były dni. Ale jeszcze nie mogę wyjść. Nie mogę. Jest wciąż pod łóżkiem i będzie patrzył na mnie. Aż mnie noga zaswędziała. No ale wiadomo, niestety. Blur. Ja chyba muszę wam osobną wersję jakoś publikować na przykład na Discordzie. Okej. Kiedy to wszystko się skończy, może pójdę na zakupy? Kupię jakieś ulubione płyty C D? Będzie fajnie. Będę ich słuchała przez cały dzień. I znowu ten pies. Ktoś jej może psa skrzywdził albo odebrał? Jeśli nie teraz ta muzyka mi podpowiada, że może chodzi o słuchanie albo teraz tego, co słyszeliśmy na piętrze, albo właśnie w tym playerze, który tam jest.
Bo też wątpię, że to player będzie. Tu też się nic nie zmieniło. Kolejny pokój.
I sleep with my eyes open, staring at your eyes on the ceiling. You breathed into me for years, a flame that eats at my bones. Not one day goes by in which I don't smell your skin.
Więc to ma symbolizować taką wypalającą się świeczkę, więc ona jest taką wypalającą się świeczką.
Out of me. But I'm a silly little girl that believes in lies, that I can be just as happy as them. So I let myself die again, for it has always been just a game in the end.
Ciekawe, czy mieliśmy tutaj właśnie wybór na samym początku, żeby ją uratować. Może to nadawało zawsze całego kształtu tej grze.
H- holy shit! You did it!
Cholera, udało ci się.
You look pale in real life, just so you know.
Wyglądasz blado w prawdziwym życiu, tak żebyś wiedziała. A ja? No ja taki tutaj pomarańczowy trochę. Ej, poczekaj, co to jest?
Hey, wait a second. What is that?
Co to jest?
Lacey's Love Meter?
Lacey Love Meter?
Whoa. I think that was actually the first game me and Ross.
Chyba była pierwsza gra, którą Rokio zrobiła. Ej, moment, coś nam pojawiło, coś nowego? Jest, faktycznie.
I mean, that Rossio made. I have nothing to do with this freaky little trouble Ugh.
Aha, ona nie ma niby nic wspólnego z tymi grami. Nie wiem, czy my chcemy w to jeszcze raz grać, tak szczerze wam powiem. Nie, nie chcemy. Zapomniałem w ogóle o tym, że my graliśmy w Pet Shop.
Go on, then. Recompose yourself and take a look.
Czas się skupić na kolejnej grze.
This thing is really glitchy.
Test miłości! Sprawdź imiona dwóch różnych.
Lacey's eyes kind of freak me out.
Test. A dajmy... Nie wiem właśnie, kogo mamy dać tutaj. Lace? Grace? No niestety, Lace i Grace nie pasują do siebie. Nie jesteście dla siebie stworzeni. I wyobrażacie sobie dwadzieścia lat temu, może nie dwadzieścia lat temu, ale piętnaście lat temu, ktoś sprawdza imię ze swoim crushem i mówi, o nie, my się nie pokochamy nigdy, bo procent miłości w tej grze jest za niski.
The art style was so different. Kind of a little bit creepier now.
Eee, właśnie o tym też zwróciłem uwagę na styl, jaki był w tej grze.
Maybe there was a clue in the last game, right? Since it's what unlocked this one.
Eee, kurczę, przegapiłem chyba jedną rzecz, bo tu się wszystko klika. To było Rokio i Grace. A to jest Maisie, Maisie, Lacey. I tutaj fanart był, nie? Ale tam była jakaś podpowiedź faktycznie? Ja źle napisałem Lacey chyba. Moment. No tak. Nie, nie wiem, czy dobrze napisałem, czy nie. Czy daję po prostu losowe liczby. I patrzcie, robimy dokładnie to samo. Jeszcze...
I ona jest gdzieś tam na dole. I patrzcie, cały czas to losowo po prostu daje. Jak się jej pies nazywał? Ja teraz zacząłem w ogóle ten opis, nie? Że to jest gówno straszne. I jak miałaś odwagę w ogóle to wysłać? <laughs> O pierdziele, co tu się wydarzyło? Nie widziałem tego opisu wcześniej. Dobra, ale patrzcie, dopiero jak damy Lacey i Grace, to wtedy dopiero pojawiają... Ej, tutaj coś w ogóle było. Jest dodatkowy procent jakiś. Ej, jest! sto procent. Patrzcie, zawsze sto procent wychodzi? No jest sto procent i co teraz? I tutaj też sto procent wyjdzie. I tylko przy Grace nie wychodzi sto procent. Czajcie, spróbujemy jeszcze wejść do tej ostatniej gry i zobaczyć. Aha, dobra, czyli tu siedzimy już od razu właśnie w tym. Czy już nie ma powrotu? Czyli musimy znaleźć jakieś imię może, które ją jakoś zbaguje? A nie pamiętam tego efektu, czy on był wcześniej. Nie wygląda mi na... Nie, no tego efektu nie było. Na tysiąc procent tego efektu nie było. No właśnie, nie było. Error. Co jest? Co, czego ty szukasz? Zgubiłaś się? Zgubiłaś się? Ego despicome. Widziałam cię, obserwowałam. Rozejrzyj się. Czego szukasz? Co jest? Nikt mnie nie kocha tak jak on. Lacey wujek. Chyba mamy odpowiedź, kurde. To wujek ją porwał. No pięknie. Coś... Coś się popsuło. Bazuje na serii stworzonej przez Ghost Tundra. Art Concept Design Ghost Tundra. Nie no, powiem wam, mocne to jest. Tylko... Tak jak mówię, jak już wiemy z góry, że ta gra będzie kontrowersyjna i wiemy, że coś nie jest ukryte z góry, to troszkę to psuje ten efekt właśnie taki, jaki kiedyś osiągnęło Doki Doki. Bo wtedy wiele osób po prostu się myliło, że to jest na przykład normalna e, gierka, normalny, normalna no, e, wirtualna nowelka czy coś takiego, a tutaj no wiemy, że to jednak, że możemy się czegoś spodziewać. No, oczywiście tak jak mówiłem, no wszystko da się pokazać ze względu na to, że gry są w dużym stopniu no, nacenzurowanym na YouTubie. Ale no mam nadzieję, że wam się spodobało. Pamiętajcie, uważajcie na treści w internecie, bo możecie złapać wirusa. Ale no taki niepokój pozostał jakoś po tej grze. Że ja, ja mam takie wrażenie, że zaraz zacznę nagrywać co innego i mi wyskoczy jakiś jumpscare na ryj. Dosłownie. To be continued. Ja kompa resetuję po nagrywkach, naprawdę, bo to jest zawsze niebezpieczne. Ja muszę jakąś wirtualną maszynę sobie postawić na tę grę, albo osobny komputer, bo ja, ja to wiem, że to się tak skończy i będzie kontynuacja. I będziecie chcieli kontynuację, dajcie łapkę w górę. I widzimy się kolejnym razem. Poł. I cześć.